Jak żyć z automatyczną skrzynią biegów w górach?
Normalnie. Wrzucasz D i ruszasz. Jedziesz pod górkę. Tak jak teraz. I jedziesz z górki. Tak jak teraz. Więc w czym ty, gościu, widzisz problem?
Ok, więc temat jest dosyć prosty. Macie taki samochód z automatem, albo chcecie taki kupić. No i jak to zrobić, żeby w górzystym terenie nic nie popsuć? Podczas wjazdów pod górkę sytuacja jest dosyć prosta. Wiecie, bez względu na to, czy macie manual, czy automat, po prostu musicie zrzucić bieg na niższy. No i w momencie, w którym wjeżdżacie pod górkę, automat zrobi to za Was. W momencie, w którym uzna, że potrzebne jest zrzucenie biegu na niższy, a w przypadku manuala sprzęgło, wrzucamy trójeczkę, dwójeczkę, whatever, nie ma to znaczenia w zależności od potrzeb. Gorzej jest ze zjazdami, bo o ile w manualu możecie manualnie zrzucić bieg, o tyle w automacie nie jest to takie proste. I te nowsze automaty, w których macie ten tak zwany tryb sekwencyjny, czyli tutaj plusik z minusem oraz ewentualne łopatki za kierownicą, temat też jest dosyć prosty. Po prostu wymuszacie te niższe przełożenia w zależności od potrzeby. Możecie sobie zrzucić na czwarty, trzeci, drugi, a nawet pierwszy bieg. Skrzynia Wam zrzuci, obroty się podniosą, będzie taka sama zasada działania jak w przypadku skrzyni manualnej. No ale wiecie, tu jest klasyczny automat, który ma oznaczenia... Zna ktoś w ogóle te oznaczenia? Okej, to pogadajmy o tych oznaczeniach. P, R, N, D, S, L, a tu jest trzy, dwa, jeden. A co chodzi? Już tłumaczę. Generalnie z zasady od P do D ci wszyscy z Was, którzy jeżdżą automatami, wiedzą, co oznaczają. P to parking, R to do tyłu, N to neutral, D to do przodu. W większości przypadków spotkacie się z oznaczeniami S L, stąd zresztą wzięła się ta nazwa taka prześmiewcza. Prindel. Ale trzy, dwa, jeden to są dokładnie takie same oznaczenia jak w przypadku S L i o co w nich chodzi? Ta skrzynia to jest skrzynia czterobiegowa z overdrive'em, czyli na nasze rozważania możemy przyjąć, że ona ma pięć biegów. To nie jest technicznie do końca prawda, ale w tym momencie to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Czym w takim razie są te oznaczenia trzy, dwa, jeden? Po co one są i dlaczego jest tam S L, a tu trzy, dwa, jeden? Błogosławiony ten, który wymyślił klimatyzację. Dobra, to teraz Wam wytłumaczę po drodze na górkę, żeby Wam zaprezentować działanie tych trzy, dwa, jeden. O co chodzi z tymi S L, no i tymi właśnie trzy, dwa, jeden. Otóż widzicie, tak jak mówiłem, jeżeli zjeżdżacie z górki, to musicie zredukować bieg, żeby zwyczajnie nie spalić hamulców.
I teraz kwestia jest tego typu, że stare skrzynie automatyczne miały coś takiego jak przycisk hold. To był mniej więcej odpowiednik tego overdrive'u i to były skrzynie czterobiegowe. Czyli w momencie, w którym zrzucaliście ten hold, skrzynia trzymała na trzecim biegu. W momencie, w którym zrzucaliście na S, skrzynia trzymała Was na drugim biegu. Zrzucając na L, trzymała Was na pierwszym biegu. W przypadku automatu z trzy dwa jeden odpowiedź jest prosta. Skrzynia jest pięciobiegowa, czyli wyłączając overdrive, blokujecie skrzynię na czwartym biegu. Ona oczywiście może używać dalej trzeciego, drugiego i pierwszego biegu, analogicznie tak jak w przypadku S L, ale nie może pójść wyżej, jeśli można to tak ująć. Czyli nie może Wam rzucić wyższego przełożenia. W momencie, w którym zrzucacie na trójkę, ona utrzymuje Wam trzeci bieg. Jeżeli dwójkę, to drugi, jeżeli pierwszy, jeżeli jedynkę, to pierwszy. I teraz kwestia jest tego typu, że zaraz wjedziemy na, zjedziemy na górkę i wytłumaczę Wam dokładnie, w jaki sposób powinniście przerzucać te przełożenia, żeby nie zjechać, no właśnie, z górki na pazurki.
Three, two, one.
Ok, więc dojeżdżamy do naszej górki. Przed nami jest górka, którą prawdopodobnie teraz widzicie na przebitkach. Ok, to jest ta górka, o której właśnie Wam mówiłem. Teraz będę pod nią podjeżdżał. Jak widzicie na znaku ma ona jedenaście procent podjazdu i zaraz dogonimy ten ciągnik, żeby Wam uświadomić, jak jest stroma. Dlatego, że kamera niestety bardzo mocno wypłaszcza wszelkiego rodzaju wzniesienia, ale a zaraz zresztą sami zobaczycie pod kątem ciągniczka. I tu nam się zaczyna piękna górka. Zobaczcie, jak on jest, pod jakim on jest ostrym kątem. Teoretycznie ja powinienem patrzeć w ten sposób. To jest moja perspektywa. <laughs> To jest moja perspektywa. Tak stroma górka wymagała ode mnie tak naprawdę zrzucenia na dwójkę, aby utrzymać w miarę rozsądną prędkość około trzydziestu kilometrów na godzinę w przypadku zjazdu. A zaraz zawrócimy i pokażę Wam, w jaki sposób skrzynia zrzuca te przełożenia i co dzieje się z obrotami. Ja sobie zrzucam na trójkę, puszczam gaz i tak jak widzicie, auto mi hamuje, samo hamuje, bo trójka jest wbita. Jeżeli zrzucę sobie na dwójkę, to obroty jeszcze bardziej podskakują, a auto jeszcze wolniej jedzie. Widzicie to wszystko teraz na przebitkach. Ok, więc to jest szczyt górki. Jak widzicie, stoimy w miejscu. Przełożenie ustawione na D. I teraz powolutku ruszamy. Rozpędzimy się do około dwudziestu mil na godzinę, czyli około trzydzieści kilometrów na godzinę. Jeżeli nic nie będę robił, to samochód zacznie przyspieszać. Więc muszę zrzucić na trójkę, a nawet na dwójkę i zobaczcie, co się stało z obrotami. Silnik przerzucił na dwójkę, hamuje silnikiem. Ja teraz muszę dohamować troszeczkę hamulcem, dlatego że zrobiłem to za późno, ale widzieliście, co by się stało, gdybym nie wykonał żadnej akcji i gdybym pozostawił skrzynię w trybie drive. Sytuacja jest tego typu, że przy ciągłej jeździe i utrzymywaniu prędkości ona sobie trzyma obroty, ale w tym momencie puszczam gaz. Zobaczcie, błyskawicznie obroty spadają do prędkości biegu jałowego, co wiadomo będzie miało fatalne skutki w przypadku zjazdu, no właśnie, z takich górek. Jeżeli teraz, zobaczcie, dwójeczka, teraz mam tysiąc siedemset, prawie dwa tysiące obrotów, auto hamuje. Nie ma z tym żadnego problemu, nie muszę dotykać żadnego hamulca. Zobaczcie, moja noga nie dotyka żadnego hamulca. I teraz skończyła się górka, mogę śmiało przerzucić na trójkę, a teraz śmiało przerzucić na D. I po momencie, w którym ona poustawia sobie elektrozawory w taki sposób, że zaakceptowała mój wybór, mogę dalej odjechać. Jest tylko jedna bardzo istotna kwestia pod kątem zmiany tych przełożeń.
To ze mną chcesz się ścigać? Ze mną chcesz się ścigać? Patrz, gościu, no.
Dobra, przede wszystkim <laughs> nie słuchajcie tego pana, który teraz do Was mówił, bo tak się nie robi. Znaczy, ja wiem doskonale, że istnieje cały szereg filmików w internecie, które no, pokazują takiego typu zachowania i pokazują, że tam ludzie gdzieś tam pod światłami stoją, wrzucają na jedynkę, ogień, rura, dwójeczka, rura i tak dalej, i tak dalej. To waszej skrzyni na pewno nie będzie służyć i zaręczam Wam, że żaden projektant ani inżynier odpowiedzialny za taką konstrukcję kompletnie nie brał pod uwagę <laughs> takiego użytkowania. Więc co się stać może? Nie wiem. Może teoretycznie nic się nie stanie, ale zakładam, że wasze elektrozawory nie będą Wam wdzięczne. Więc jakby tu się tego trzeba trzymać. trzy dwa jeden czy tam S L, jakkolwiek by tego nie nazwać, To są przełożenia służące do jazdy z jakimiś obciążeniami typu przyczepy kempingowe, typu zwykłe przyczepki, typu jazda w śniegu, bo chociażby S L, ja pamiętam w swojej starej maź-, starej Maździe tak to właśnie było określone. S to snow, L to low, jako niższe przełożenie do jazdy z wyższymi obciążeniami. Tyle. Generalnie to jest po to, żeby właśnie zjeżdżać z gór, hamować silnikiem. Samo D Wam tego nie zapewni, a żebyście nie rozwalili hamulców, po prostu tego używajcie z głową. Tak naprawdę jedyna zasada to jest taka, żeby nie używać tego do upalania. I generalnie nigdzie takiego zapisu nie, nie widziałem, ale ja bym tak radził po prostu, jeżeli zrzucacie te biegi na niższe, czyli na tą S K, L, czy tam trzy dwa jeden, odpuśćcie sobie dodawanie gazu, odpuśćcie gaz, pozwólcie tej skrzyni zredukować, pozwólcie jej ogarnąć, co się dzieje i co od niej chcecie, dopiero później jedźcie, nie nadwyrężajcie tej skrzyni, a wszystko powinno być ok. Teraz Wam w ogóle wrzucę jeszcze serwisówkę od tego Forda, w którym siedzę. Jak Ford w ogóle określa i gdzieś tam w komentarzach będziecie mieli, albo w opisie wrzucę, w jaki sposób w ogóle oni to określają, po co to jest, jak tego używać i chociażby jest tam też tam taki ciekawy zapis, że jeżeli nawet byście rzucili na jedynkę, w momencie, w którym macie sześćdziesiąt mil na godzinę, to elektronika Wam tego nie pozwoli zrobić. Ona będzie cały czas trzymać gdzieś tam drugi bieg, może trzeci bieg. Dopiero kiedy zmniejszycie prędkość, ona wrzuci Wam tą jedyneczkę, tak żeby nie wyskoczył Wam silnik, tak kolokwialnie rzecz biorąc, więc trochę też projektanci pomyśleli za użytkownika i tak jak mówię, to nie jest tak, że możecie coś popsuć w ten sposób. Nie, jeżeli nie będziecie tych samochodów upalać i nie będziecie używać tych niższych przełożeń do tego, żeby manualnie zmieniać biegi, nic złego się nie stanie. Generalnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Dajcie jakąś tam łapę w górę albo subskrypcję, jeżeli możecie. Ja będę bardzo wdzięczny, po prostu będę widział, że doceniacie tą moją robotę i to, to że tworzę dla Was te filmy. No i w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam w ogóle odpowiada, czy takie protipy, powiedzmy, w ogóle w jakiś sposób Wam pomagają, czy to jest taka wiedza powszechna, której kompletnie nie trzeba nikomu przedstawiać, bo przecież wszyscy o tym wiedzą. Więc napiszcie, jak to widzicie. No i co? Dzięki serdeczne, do następnego. Pamiętajcie, że życie jest za krótkie, żeby jeździć autem bez charakteru. No i co? Do widzenia.